Witajcie panny. Zapraszam Was na rozkład tygodniowy od 22 do 28 stycznia 2024. Zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, komentarze oczywiście też również mile widziane, jak również zapraszam Was na inne portale społecznościowe, gdzie jestem dostępna również do czytań indywidualnych. Bierzcie oczywiście to, co z Wami rezonuje. Pod uwagę bierzcie ascendent, jaki macie znak księżycu i oczywiście Wenus, tak, jeśli chodzi o miłość. I tak samo w znaku wedyjskim, jak się przedstawiacie. Dobrze, patrzymy. Jaki temat tygodnia od 22 do 28? Drogie panienki, jakie macie? Wybór, władza, stanowczość, tak, cesarzowa się pokazuje na spodzie. Czyli budowanie czegoś nowego, tak? Znaczy budowanie, przedstawiacie się jako żona, jako matka, być może i szefowa. I tu jest podjęcie decyzji względem tego, tak? Wybór dwie ścieżki. I tu być może jest wygrana czegoś, tak? Zakończenie, świętowanie być może jakiegoś zwycięstwa, po być może jakimś skrzywdzeniu, jakiejś zdradzie, tak? Co to miało być stabilizacją być może w związku i tu oczywiście zranienie. Ósemka mieczy, bo była klatka mentalna i w tym byliście zamknięte, tak? Bo to chodziło bardziej o strefę materialną, ale tutaj widzę straty. <clears throat> Straty. Zacząć się cieszyć tym, co macie i oczywiście Wam jest żal tego, Wam żal tego, ale musicie wybrać odpowiednią drogę dla siebie. Stanowczo. I tak będziecie działać. Wybór drogi, obranie ścieżki życiowej, postanowień, tak. I zobaczymy, na czym się teraz macie skupić w tym tygodniu, drogie panny. Proszę, toksyczna energia diabła. Wybór po prostu nie kierować się takimi rzeczami, tak, i lub z taką osobą możecie mieć do czynienia. Osoba, która być może manipuluje, kłamie, to też energia seksualna i też przypływ pieniędzy. To też może być związane, bo to jest as dysków, proszę, to jest gotówka, tak, to jest kwestia materialna związana z tym, przypływ to może być, ale to jest siódemka mieczy, czyli to jest oszustwa, być może związane z tą energią diabła, tak, z taką osobą możecie mieć do czynienia, bo dowiecie się o jakimś oszustwie, to jest jeszcze księżniczka mieczy, czyli jakieś takie działania po prostu nieodpowiedzialne, no. Księżniczka mieczy to jest osoba, która działa w sposób oryginalny, żeby Udowodnić być może jakąś prawdę, bo to jest jakiś książę dysków, człowiek nieodpowiedzialny, który być może szasta pieniędzmi i być może właśnie względem uczuć manipuluje co do tych kwestii finansowych, bo tak się tutaj pokazuje jasno i z taką osobą niedojrzałą możecie mieć do czynienia. I na tym przede wszystkim skupić uwagę, drogie panny, bo ta osoba może wykorzystuje Was w przeróżne sposoby, żeby zyskać właśnie pieniążki. Teraz zobaczymy, jakie pozytywy do Was przyjdą w tym tygodniu. Jakie pozytywne informacje lub jakie pozytywne rzeczy zadzieją się w tym tygodniu u panienek. Kochankowie, wybór miłosny, być może po jakiejś zdradzie, jakimś zranieniu, tak? Jakaś bitwa, coś, jakiś spór i dwa miecze, czegoś nie widziałyście. Tam dwie różdżki, dwie miecze i czeka Was wybór, postanowienie. Tak, bo to jest książę różdżek, osoba po prostu porywcza, która oczywiście no, materialne szczęście, ale to też jest iluzja, tak? Być może uczuciami by chciał zdobyć to materialne szczęście, bo książę różdżek przede wszystkim dużo gada, mało robi, a tylko no, obiecuje i z taką energią możecie mieć do czynienia. Także uważajcie, drogie panny. Wybierzcie odpowiednio, jeśli macie wybrać, jeśli to ma być pozytywne. <laughs> No i teraz na jakie negatywy, więc na co musicie uważać w tym tygodniu, panienki. No, ten diabeł bardzo często się pokazuje w tym tygodniowym rozkładzie u wszystkich prawie że znaków. A jakie? U byczka chyba nie było, a może i był. Nie, u byczka chyba nie było. Jakie negatywne energie? Arcykapłan to osoba, która ma utarte schematy. To też mogą być sprawy sądowe, urzędowe, prawne. I tu jest budowanie stabilizacji. Uważać na to, tak, bo ten ktoś ma wybór i jak tam się pokazało, co pozytywnego, wybrać odpowiednio, bo ta osoba ma swoje utarte schematy, utarte zasady, którymi się będzie kierować, tak, i tutaj będą efekty po prostu tego wszystkiego. Być może właśnie wy chcecie po prostu zbudować jakąś stabilizację, ale tu jest budowane tylko na pożądaniu i tu jest coś z przeszłości, być może jakieś działania kogoś i proszę, działania, jasno powiedziane. No właśnie. I to będzie szybkość w działaniu. Tutaj będzie szybkość w tym działaniu, żeby osiągnąć te zyski i być może jakimś sposobem, być może właśnie oszustwami, tak? Bo to jest energia obok diabła. <clears throat> Także uważać.
To też i osoby starsze mogą też mieć wpływ na wasze decyzje i to, co wy chcecie po prostu mieć, to oni mogą wam narzucać swoje utarte takie, no wiadomo, schematy, tak? Być może rodzinne, tradycje i to jest z tym związane i wam to może to nie pasować, drogie panny. Dobrze, zobaczymy, co macie teraz odpuścić w tym tygodniu. Co odpuścić w tym tygodniu? Karta arcykapłana to tak samo i sprawy sądowe, tak? Być może o to będziecie walczyć lub w takiej kwestii urzędowej <clears throat> będą być może sprawy z tym związane takie no niefajne. I to będzie dla Was niepozytywne, bo to może Wam akurat się nie udać. Księżyc, księżyc, rak, ryby, skorpion. To są tajemnice. Wyjść z tego, wyjść z tego. To też również kierowanie się intuicją, ale tutaj nie ma intuicji. Skoro ma to odejść, co odpuścić, to tajemnice i robienie czegoś po kryjomu, bo to jest kierować się rozwagą, bo tu coś wyjdzie na wierzch. Tak, proszę, wiedziałam, że ta karta się pokaże, siódemka mieczy. Oszustwa wyjdą na wierzch. I lepiej to porzucić, bo inaczej, no, proszę. Jakieś oszustwa, jakaś księżniczka mieczy, wszystko być może dzięki niej, proszę, no. Arcykapłanka jeszcze, ktoś z przeszłości, być może porzucony sukces, odejście, tak, coś z przeszłości będzie chciało powrócić i tutaj też jest energia raka i ryb się jasno rysuje. Także uważać, bo tu będzie coś, jakieś kłamstwa się ujawnią i wy po prostu na tym ucierpicie. Odejść od tych osób, które być może wy macie z nimi styczność, bo przez tą księżniczkę mieczy coś się ujawni. Wszystkie kłamstwa, wszystkie manipulacje i oszustwa mogą wyjść po prostu na wierzch. I przez to będziecie cierpieć, drogie panienki. I teraz zobaczymy właśnie praca finalnie w miłości. Zobaczymy, co teraz w miłości.
Ósemka pucharów. No właśnie. Już się tam pokazała, prawda? Jak tutaj co odpuścić, a w pracach w finansach odpuścić coś, co wam nie służy. W miłości odejść, porzucić to, co wam nie służy. To, co jest ukryte, to, o czym nie wiecie, to, co jest toksyczne tutaj, co macie do wyboru, co wam chce narzucić swoje schematy, tak? I wy macie wybór. Tylko podjąć ten wybór, zostawić tą toksyczną energię, odejść od tego, bo tutaj wy jesteście w klatce, wy czegoś nie widzicie. No, to jest osoba nieodpowiedzialna, to już wcześniej się pokazało, tak? Tutaj, no, ktoś po prostu nieodpowiedzialnie działa, jeszcze książę pucharów, który ma być może wiele do wyborów, tak? I tu być może właśnie, no, jest jeszcze osoba trzecia. Proszę, nieodpowiedzialna osoba, od tego się odciąć i wy macie wybór, macie drogę. Będziecie czekać na dalsze konsekwencje tego, tylko musicie odpowiednio wybrać i porzucić tą energię. Teraz zobaczymy was w pracach. O, proszę, ta księżniczka mieczy. Ona działa po prostu nieszablonowo. Oryginalnie. W ten sposób ja uwielbiam tą księżniczkę mieczy, bo ona działa w taki sposób nietuzinkowy. Po prostu takimi sposobami, które no, człowiek jakby tak znienacka, no to by po prostu by go przytkało. I ta osoba może coś ujawnić z przeszłości, tak? I to musi po prostu odejść, bo wy się o tym dowiecie. Drogie panny. Choćby nie wiem, co by się działo, ona wszystkimi sposobami będzie chciała ujawnić całą prawdę. A to może być po prostu niezłe konsekwencje. Dlatego uważajcie, <clears throat> w co wy wchodzicie i z kim wchodzicie. Dziesiątka mieczy. No właśnie. I dziewiątka pucharów. To niby tworzenie, tak, szczęścia, ale to jest materialne szczęście, ale to jest jeden krok do pełnego szczęścia w dziesiątce. To też kierowanie się iluzją i złudnymi marzeniami. Tutaj jakiś cykl się musi zakończyć w dziesiątce mieczy, bo to już za wiele się tego nazbierało, za wiele i to wszystko wyjdzie po prostu na jaw. Bo to po prostu wyjdzie wszystko z przeszłości, te manipulacje i to wszystko, te zdrady i te kłamstwa. Na to wychodzi, proszę, w karcie arcykapłanki i to jest przeznaczenie. No. Bo tu ktoś chciał zbudować na kłamstwach po prostu sobie nowe coś. A to wszystko wyjdzie na jaw. I być może jeszcze dziecko na boku wyjdzie na jaw, tak? Bo być może ktoś spodziewa się dziecka i tu to może wyjść na jaw. A też u panny kiedyś było, pamiętam chyba w tamtym tygodniu, że dziecko.
Że dziecko w drodze może się okazać. No to właśnie tak też może być i teraz, tak? Teraz to też może to nastąpić. Jeszcze, o, proszę. Zatracenie się w przyjemnościach. No, właśnie. Pożądanie, to jest zamknięcie tego cyklu i wyjście z iluzji. I dziewiątka różek, postawienie na swoje własne działania z miłością do samej siebie. Z szacunkiem dla samej siebie, czego Wam bardzo życzę, drogie panienki. I powodzenia na ten cały tydzień. Pa!